Tak jak widzicie, O B D Eleven pierwszej generacji. E, mam to od kilku dni, no ale szczerze powiem, strasznie mnie to nurtowało, że nawet powiem szczerze, nie wiedziałem, że jak kupiłem, bo kupiłem używkę i że nie ma czegoś do, jak się podłączy w kostkę, się podepnie w samochodzie do wyciągnięcia. Po prostu, tak jak napisałem, motałem się z tym. Trochę ciężko. I, i, i jak to się mówi, jeżeli to może, nie wiem jak to jest nowe na gwarancji, ale to jest już po gwarancji. Także mówię, rozbiera się to elegancko też, znaczy elegancko. Tutaj ten, jak jest ta kostka, nożyk tutaj o, małym śrubokręcikiem, czy tam nożykiem i tu podważa się i to wyskakuje. Już wcześniej podważyłem, o. To jest takie coś, tylko takie ustrojstwo. I no mówię, wczoraj z nudów tak ee, sobie to zrobiłem taki uchwycik, że elegancko tu nic nie przeszkadzało. Też tak zmierzyłem sobie w środku, żeby e, ta płytka nie dotykała do tego. Tu nawet jeszcze tak zabezpieczyłem taśmą, żeby w razie W coś tam nie dotyknęło. A po prostu e, tak jak w akcesoriach nawet widzicie, że można sobie jakieś tam kółko dopi-, kup-, dokupić, czy kawałek smyczki chyba za siedem euro, czy coś takiego. To także, mm, no mówię, e, wo-, można sobie samemu to zrobić. Dla chcącego nic trudnego, jak to mówią, tak? E, wziąłem tak, myślałem, myślałem, no może sprzętu się tak zbytnio nie miało, ale ta śrubka, co jest w to wkręcona, to jest z komputera, ze starego komputera, co się przykręcało tam z tyłu takie, nie wiem, płytę, czy, czy, czy jakieś tam, jak to się mówi, płytki inne. Przywierci-, przywierciłem dziurkę trójką, wiertełkiem. Smyczka, jak widzicie, od, tele, od telefonu, kawałek tej smyczki takiej od telefonu, jak to się mówi. I kółeczko takie miałem i mówię, teraz elegancko się podepnie do samochodu, czy tam coś, ciągnę za kółeczko i wychodzi. A w środku dałem śrubkę. Znaczy nakręteczkę taką, złapię, taką nakręteczkę, o. Powiem dokładnie, chyba ona jest ze starego gniazdka, taka kwadratowa. Oczywiście też ją wcześniej może troszkę dla pewności jeszcze nagrzałem, e, i wtopiłem. Tak się otworzy, to tam na środku widać, w tym jest zarys, środek tego idealny, takie kółeczko. I, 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 i po prostu mówię, nagrzałem, mm, przyłożyłem w tym miejscu na środeczku, idealnie prawie, albo może minimalnie gdzieś zboczyłem i wiertełkiem przewierciłem i później wkręciłem tą śrubkę.
Od tego kompa. Oczywiście też ją chyba trochę skró-, tak, trochę ją skróciłem, bo była za długa. Że praktycznie ona tutaj nawet w tej śrubce jeszcze nawet nie wystaje. Mówię, dosłownie chyba z milimetr, z milimetr ona wystaje tutaj, ta śrubka ogólnie w tym plastiku, tak? A tam dosłownie to jakby chciał się y, zmierzyć, przymierzyć, to jest dwa milimetry, może dwa i pół jest w wolnej przestrzeni, że także mm, nie przeszkadza to, że coś tam dotyka. No ale w każdym bądź razie, mm, no, pomocne. Sami wiecie, jak ja to mówię, że nie ma, nie ma, nie ma tego uchwytu, czy tam coś, jakoś tak to się palcem, czy nie, no wyciąga, trochę kiepsko było wyciągać, tak? A teraz już takie coś. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie naprawdę zrobić. Oczywiście, oczywiście inny sposób rozwiązania. Można to z latareczki, może jakieś takie nieraz te kawałek jakiegoś druci, znaczy nie drucika, tylko łańcuszka jest takim obrotowym, e, tym, tym, tym takim, co jedno i dru-, drugie zaczepia. No można też to jakoś, ale no mówię, najbezpieczniej, no mówię, wziąłem to, przywierciłem i tu kawałek śrubki, że to naprawdę nie wyleci. Nic, dobrze się trzyma i elegancko pasuje. I teraz włożę. O, o, zapstryknęło. To jest na zatrzaskach takich tam w środku się trzyma. Zapstryknęło i elegancko.